Jeszcze do środy i czwartku można w kinie 60 krzeseł oglądać dramat psychologiczny Zniknięcie oraz debiut fabularny, filmowy debiut fabularny Madonny. Natomiast my już zapraszamy na nasze piątkowe premiery. Dwa filmy. Pierwszy to jest Spotkanie w Palermo, drugi Cichy Chaos. Ten pierwszy film zajmuje bardzo szczególne miejsce w sercu reżysera Wima Wendersa. Z tego względu, że w wywiadach mówił on, iż film ten poświęcił dwóm wielkim sylwetkom z kina światowego i też inspiracjom reżyserskim, to jest Antonioniemu i Bergmanowi. Po drugie, ten film też jest szczególny z tego względu, że po 12 latach Wim Wenders powrócił do swojego kraju i zaczął kręcić w Düsseldorfie i właśnie w tytułowym Palermo. Historia przedstawiona w tym filmie jest dość szczególna. Opowiada o młodym fotografie, który jest rozchwytywany, natomiast okazuje się, że czegoś mu w życiu brakuje. I jedna sesja fotograficzna, którą ma z aktorką Millą Jovovich, powoduje to, że wybiera się on w taką podróż, w podróż po mieście, po Palermo, ale oprócz tego w podróż też po własnym życiu. Film jest dość niekonwencjonalny, jak to bywa u Wima Wendersa. Wspomnieć chociażby wystarczy Niebo nad Berlinem. I tutaj będziemy mieli takie istoty tajemnicze, magiczne, ponieważ sam główny bohater będzie rozmawiał o swoim życiu, toczył takie filozoficzne traktaty ze śmiercią. Natomiast w postać śmierci wcielił się Dennis Hopper, natomiast w główną postać wcielił się Campino, czyli solista Die Toten Hosen. Jak mówi Wim Wenders, ten scenariusz i ten film był pomyślany właśnie tylko i wyłącznie o tej osobie. Jak wokalista dość kontrowersyjnej grupy sprawdzi się jako aktor, będą się mogli Państwo przekonać. Może teraz od razu zacznę o drugim filmie. <laughs> Natomiast Cichy Chaos jest propozycją, którą należy oglądnąć 2 lub 3 razy, z tego względu, że jest to kino dla wytrawnych kinomanów. Po pierwsze, akcja tego filmu jest bardzo spokojna, niespieszna, niewiele tam jest zabiegów formalnych, natomiast film ten naprawdę zyskuje przy drugim czy trzecim poznaniu. Historia ukazana w tym filmie dotyczy Pietro, mężczyzny w średnim wieku, który ratuje przed utonięciem kobietę. Natomiast jak się okazuje, kiedy powraca do domu, dostaje informację, że jego żona zmarła. Od tej pory musi sam podjąć opiekę nad 10-letnią córką. Jak się okazuje, to wcale nie jest proste. Pierwsze odprowadzenie dziewczynki do szkoły kończy się tym, że Pietro całe dnie siedzi przed jej szkołą, czekając na to, aż dziewczyna wyjdzie. I właśnie na tej ławce poznaje zarówno życie, poznaje nowe wartości, uczy się żyć w samotności, ale też doświadcza wielu emocji. Jak Państwo będą mogli się przekonać, w naprawdę bardzo prostym filmie, z bardzo prostą fabułą i z prostymi rozwiązaniami formalnymi zamknięto naprawdę dużo emocji. Natomiast jako ciekawostkę możemy podać, że w tym filmie pojawią się dwa polskie akcenty. Będzie to polska aktorka Kasia Smutniak oraz Roman Polański, który ostatnio dość często pojawia się, może nie w filmach, ale w telewizji. DKF Megaron już po raz trzeci zaprasza na spotkanie z kinem rumuńskim. Tym razem powrócimy do takiego wątku, który podjęliśmy w pierwszym naszym spotkaniu, ponieważ będzie to wątek komediowy, tym razem film pod tytułem Włoszki. Myślę, że temat dość bliski wszystkim Polakom, ponieważ Polacy też wyjeżdżali, podejmując się różnych prac na obczyźnie. Bohaterkami tego filmu są dwie dziewczyny, dwie Rumunki, które wyjeżdżają do Hiszpanii na truskawki. Jak się jednak okazuje, trafiają nie do Hiszpanii, a do Włoch i zajęcie, jakie im przyjdzie wykonywać, jest naprawdę zgoła inne od tych, które początkowo zamierzały robić. To powoduje, że przyjeżdżając z powrotem do Rumunii, naprawdę doświadczają wielu przedziwnych sytuacji, ale oprócz tego muszą z powrotem zmierzyć się z szarą rumuńską rzeczywistością. Film w wielu momentach przełamuje takie stereotypy o rumuńskich mieszkańcach i mam nadzieję, że będzie to kolejna możliwość do tego, żeby poznać tą kinematografię, ale też, żeby gdzieś tam troszeczkę się uśmiechnąć na ciepłym filmie.